Podczas sprzątania piwnicy po pogrzebie ojca znalazłem stare pudełko z kasetami ukryte za bojlerem. 12 taśm oznaczonych datami z listopada 1987 roku. Myślałem, że to jakieś rodzinne nagrania. Włożyłem pierwszą do starego magnetofonu i usłyszałem jego głos. Brzmiał młodziej, radośnie. 15. Wszystko zakończone. Przewinąłem dalej. Ania krzyczała najgłośniej. Michał próbował uciec. Kasia tylko patrzyła. Mama błagała, ale nie mogłem ich zostawić. Już nie byli wystarczający. Zamarłem. To były imiona mojej rodziny. A przecież w 1987 roku wszyscy żyliśmy. Miałem wtedy 8 lat. Pamiętam tamte święta. Na drugiej taśmie ojciec mówił: sprzątnąłem wszystko. Nowi przyjeżdżają jutro. Doktor Kalin zapewnia, że będą identyczni. Nawet we wspomnieniach. To nazwisko znałem. Pracował z nim w laboratorium. Na kolejnej opowiadał o nowych wersjach. Ania zrobiła mu naleśniki. Michał miał tę samą bliznę. Kasia dalej ssała kciuk. Te kopie były idealne, posłuszne, kochające. Poprzednie dzieci były zbyt samodzielne. Wtedy drzwi do piwnicy zatrzasnęły się. Nigdy wcześniej się nie zamykały. Na siódmej taśmie usłyszałem o sobie. Ojciec mówił, pierwszy Dawid był za bardzo podobny do matki. Ten nowy, posłuszny i kochający. Światła migotały, a kroki nad głową brzmiały rytmicznie. Zadzwoniłem do mamy, zapytałem cicho, czy pamięta coś z listopada 1987. Po chwili odpowiedziała, oczywiście, tata nas wtedy ocalił, naprawił. Znalazłeś kasety? Ta 13. jest dla ciebie. Na 13. kasecie ojciec mówił spokojnym głosem, jesteś gotów, Dawidzie. Stworzyliśmy cię idealnym, ciekawym, lecz nie za bardzo. Mądrym, lecz nie za mądrym. Światło zgasło. Jesteś prototypem nowej generacji. Od 35 lat wymieniamy rodziny. Teraz twoja kolej. Usłyszałem głos żony, ale brzmiał jak wiele głosów jednocześnie. Dawidzie, wszystko w porządku? W skrzynce znalazłem nóż i dziesiątki zdjęć. Na wszystkich stałem nad ciałami. Moja kobieta i dzieci. Wszystkie rodziny wyglądały tak samo jak moja, a na każdym zdjęciu się uśmiechałem. Drzwi piwnicy zaczęły się otwierać. Tatusiu? Zawołała córka, ale głos brzmiał jak echo wielu dzieci. Spojrzałem na zdjęcia i zrozumiałem. Już to przeżywałem wiele razy. Dawidzie, chodź, powiedziała żona. Weź nóż. Czas zacząć od nowa. Ruszyłem po schodach, wiedząc, co mam zrobić.